Cześć Kolbuszowa! Jesteście tam?
Honey, baby, I've been on the road for so long. Now, honey, baby, I'm begging you, please, don't get me wrong. It's you I'm in love with. You got to, got to know it ain't no me. Yeah. Come on, baby. Please.
Dobry wieczór Państwu. Gotowi jesteśmy? Tu jest jakieś miejsce między rzędami? Jest coś takiego? Nie, nie, ja nie siedzę. Pan siedzi. Dzień dobry. Witam pana. Panie Michale, możemy odpalać. Będziemy tutaj śpiewać. O, bo ja będę musiał też coś słyszeć. O, proszę, proszę. Śpiewamy wszyscy. Gdzie się podziały tamte prywatki? Nie zapomniałem. Elvis, Sedaka, Speedy Gonzales albo Diana. Pod paltem wino, a w ręku kwiaty, wieczór, bambino i ty. Same przeboje czerwonych gitar. Tak bardzo chciało się żyć. Gdzie się podziały? Tak jest. Tamte prywatki. Gdzie te dziewczyny? Gdzie ta? Nasze wspomnienia tamtych szalonych. Jest impreza!
Jesteście cudowni! Kolbuszowa miasto przyjaźni, Kolbuszowa miastem wyjątkowych ludzi, którzy się tutaj zgromadzili. Dzięki wam jesteśmy po raz dziewiętnasty w tym miejscu. Spinacz Festiwal.
Dzisiaj super ciało!